Szanowni Państwo, ostatniego dnia miesiąca września ogłosiliśmy zgodnie z obietnicą pierwszy nabór na, dla gospodarki, dla specjalnej strefy włączenia obejmującej siedemdziesiąt gmin w naszym województwie, również tutaj wiele gmin w powiecie gryfińskim, czterdzieści milionów alokacji. Chcielibyśmy wspierać firmy, tworzenie nowych miejsc pracy na, w tych miejsc, w tych gminach słabszych, gdzie, gdzie każde miejsce pracy jest bardzo cenne. Dlatego namawiam wszystkich beneficjentów, tych małych, średnich, bo do, dla, maksymalnie do dwustu pięćdziesięciu osób mogą korzystać takie firmy do składania, do interesowania się. To jest pierwszy nabór. Wiem, że już jest dość, dość rozpowszechniona ta informacja, ale myślę, że to dla mieszkańców, dla przedsiębiorców powiatu gryfińskiego też ważna informacja, że województwo zachodniopomorskie pierwsze nabory swoje kieruje właśnie dla gospodarki. Obrazowo mogę powiedzieć, że to jest dwieście tysięcy do jednego e, miejsca pracy. Maksymalna kwota wsparcia to dla inwestycji to jest dziesięć milionów złotych, natomiast jeżeli chodzi o, jeżeli to jest małe przedsiębiorstwo, to maksymalnie pięćdziesiąt pięć procent wartości środków kwalifikowanych, w przypadku średniego czterdzieści pięć procent środków kwalifikowanych, czyli przedsiębiorcy bardzo dobrze liczą. Myślę, że to, to, to wsparcie maksymalne do dziesięciu milionów jest naprawdę bardzo dobrym rozwiązaniem. Przede wszystkim zwrócić się do naszych, jednego z naszych punktów konsultacyjnych, albo też bezpośrednio do Szczecina, do Wydziału Zarządzania Regionalnym Programem Operacyjnym. Tam są wszystkie wytyczne, wszystkie kryteria, terminy, wymagania, bo tego czasu już będzie nie, niedużo. Tak, ale tak jak powiedziałem, drodzy przedsiębiorcy, też nie przejmujmy się, to jest pierwszy nabór, to nie jest pełna alokacja środków w ramach tego działania, ale dobry moment, do, żeby się mm, przetrzeć, nawet jeżeli by się nie udało, to żeby mieć gotową dokumentację do następnych naborów, które sukcesywnie będziemy ogłaszać, a przypominam o tym na, trwającym naborze na kontrakty samorządowe i tutaj z kolei samorząd, drodzy samorządowcy, czasu coraz mniej.
Witam serdecznie panu.
Pan burmistrz że jeszcze mogłoby być lepiej.
Jak zawsze, jak zawsze.
<laughs> Ale jeszcze mogłoby.